Dzień Pluszowego Misia, dwudziestego piątego listopada. Wszystko zaczęło się czternastego listopada tysiąc dziewięćset drugiego roku. Tego dnia prezydent Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt wybrał się z przyjaciółmi na polowanie. Gdy w końcu udało im się wytropić niedźwiedzia, okazało się, że jest nim mały miś. Prezydent odmówił udziału w polowaniu i uratował niedźwiadka. Wieść o tym zdarzeniu szybko rozniosła się po całym kraju. Dotarła ona również do pewnego rysownika, który postanowił upamiętnić wyczyn prezydenta i stworzył ilustrację. Grafikę w gazecie zobaczył producent zabawek Morris Michtom. Wpadł on wtedy na pomysł, żeby do swojej kolekcji dołączyć pluszowego misia. Sto lat później, w dwa tysiące drugim roku, dzień dwudziestego piątego listopada został ustanowiony Dniem Pluszowego Misia. Kilka faktów o misiach. Jestem ssakiem, czyli zwierzęciem stałocieplnym. Moja mama karmiła mnie wytworzonym w swoim ciele mlekiem. Na świecie żyje osiem gatunków niedźwiedzi. Ja jestem niedźwiedziem brunatnym, bo moja sierść jest takiego koloru. Niedźwiedź brunatny. Moim ulubionym pokarmem są ryby, w szczególności łososie. Lubię też ptasie jaja, owoce, grzyby, nasiona i uwielbiam miód. Choć mam duże ciało i sprawiam wrażenie powolnego, to świetnie biegam i pływam. Mam też doskonały węch. Niedźwiedź polarny. Cześć, jestem niedźwiedź polarny. Zamieszkuję Arktykę. Brrr, ale tu zimno. Dobrze, że mam grube futro. Jestem dobrym pływakiem i potrafię nurkować. Poluję na ryby, mniejsze ssaki, kraby i ptaki. Latem nie pogardzę jagodami i małżami. Niedźwiedź czarny. Witaj w Ameryce Północnej. To właśnie na tym kontynencie żyją niedźwiedzie czarne. Inaczej nazywają nas baribalami. Słyniemy z doskonałej umiejętności wspinania się na drzewa.
Panda wielka. Inna nazwa pandy wielkiej to niedźwiedź bambusowy. Żyjemy wyłącznie w Chinach. Naszym ulubionym przysmakiem jest bambus. Potrafimy biegać, a nawet galopować. Nieźle pływamy i sprawnie się wspinamy. Nasze uszy i wargi są zawsze nieruchome. Biruang malajski. Cześć, jestem niedźwiadkiem malajskim. Można mnie spotkać w lasach deszczowych Azji. Na mojej piersi znajduje się jasna plamka w kształcie półksiężyca. Jestem jednym z najmniejszych niedźwiedzi. Wielkością przypominam dużego psa. Wargacz leniwy. Zasiedla tereny lesiste i trawiaste Sri Lanki, Nepalu i Bangladeszu. Żywi się owocami, mrówkami i termitami. Ma długie kudłate futro, włosy wokół pyska i długie sierpowate pazury. Budowa ciała. Niedźwiedzie to duże zwierzęta o masywnym ciele, krótkiej grubej szyi, szerokiej głowie z masywną czaszką i wydłużonym pyskiem, malutkim ogonie i krótkimi, silnymi kończynami. Szeroka głowa, długa i gęsta sierść, pięciopalczaste kończyny, które zakończone są długimi i mocnymi pazurami, malutki ogon i małe uszy. Uzębienie. Niedźwiedzie są wszystkożerne. Ich uzębienie musi być więc przystosowane do rozgryzania i rozcierania pożywienia zarówno mięsnego, jak i roślinnego. Posiadają czterdzieści dwa zęby. Siekacze są duże, kły mocne, a trzonowce szerokie i płaskie. Łapy i pazury. Przednie łapy uzbrojone w długie i mocne pazury ułatwiają niedźwiedziom kopanie, wspinanie i łowienie. Przydają też się w walce. Zimowy sen. Zanim niedźwiedź zapadnie w sen zimowy, tłuczy się intensywnie, by zgromadzić zapasy tłuszczu na czas snu. Następnie wyszukuje lub przygotowuje sobie gawrę, miejsce do spania wyłożone mchem i chrustem. A co z niedźwiedziem polarnym? Niedźwiedzie polarne są aktywne cały rok, ale zdarza się, że ciężarne samice zapadają w sen na dłuższe okresy. Zasypiają wtedy w znalezionych pod koniec jesieni legowiskach. Popularne misie. Misie są bohaterami wielu bajek i filmów. Niektóre z nich mają nawet swoje pomniki. Przyjrzyjmy się tym najbardziej znanym i lubianym.
Kubuś Puchatek. Sam o sobie mawia, że jest misiem o bardzo małym rozumku. Mieszka w stumilowym lesie, gdzie wraz z przyjaciółmi przeżywa różne przygody. Miś Uszatek. Ten pluszowy miś z oklapniętym uszkiem bawi i uczy od ponad sześćdziesięciu lat. Miś Kolargol. To mały brązowy miś, który marzy o podróżowaniu po świecie i śpiewie, ale brakuje mu nieco zdolności.
Kornwal to właśnie ja, miś co zawsze śpiewać chciał, lecz choć bardzo kochał śpiew, wciąż fałszował pośród drzew. Aż raz ptaków król dał mu flecik tak czarowny, że dziś mały miś śpiewa prawie jak słowik. Fiu, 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 fiu.
Miś Yogi. Yogi jest mieszkańcem Parku Narodowego Jellystone. Tam wraz ze swoim przyjacielem Bubu podkradają turystom jedzenie z piknikowych koszyków. Doprowadza to do ciągłych sprzeczek ze strażnikiem Smithem. Po. Uroczy miś panda o imieniu Po jest głównym bohaterem serii filmów Kung Fu Panda. Mimo nadwagi i niezdarności zostaje smoczym wojownikiem i stawia czoła niebezpiecznym przeciwnikom. Balu. Ten mądry i doświadczony niedźwiedź jest jednym z bohaterów Księgi Dżungli. To on zaznajamia Mowgliego z językiem zwierząt oraz prawami rządzącymi dżunglą. Wszystkie misie pięknie Ci dziękują za obejrzenie prezentacji. Jesteś prawdziwym przyjacielem pluszowych miśków.